Hejka kochani, ja jestem Iza i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym ostatnim filmie na tym kanale w tym roku i jednocześnie ostatnim filmie z naszego takiego maratonu z końca grudnia, który postanowiłam zorganizować, czyli po prostu wrzucałam filmy co drugi dzień i ten będzie ostatni. Mam nadzieję, że mimo tego, że będą to najgorsze książki, największe rozczarowania tego roku, to zaczniemy ten rok lepiej, bo nie chcę go kończyć, wiecie, w taki bardzo negatywny sposób. Yy, Dlatego bardzo Wam dziękuję, bo w ostatnim czasie bardzo duża ilość się tutaj Was pojawiła, więc pozdrawiam wszystkich nowych i starych użytkowników, bawcie się dzisiaj bezpiecznie, a my myślę, że przejdziemy do największych rozczarowań tego roku. Będę Wam tutaj wklejać okładki i zaczniemy, myślę, od jednej z najbardziej kontrowersyjnych książek i wiem, że kiedy to powiem, to duża część osób się ze mną nie zgodzi, a mianowicie chciałabym tutaj wspomnieć o jednej z książek Colleen Hoover. Ja czytałam w tym roku trzy jej książki. It Ends With Us, Reminders of Him i It Starts With Us. I tak jak dwie pierwsze naprawdę bardzo mi się podobały. Jedna z nich nawet się troszeczkę otarła o ranking najlepszych książek tego roku. Tak niestety It Starts With Us było dla mnie ogromnym rozczarowaniem. Ja wiem doskonale, że bardzo dużo osób um, na tyle, że tak powiem, miłuje Colleen Hoover, że ta książka powstała bardziej właśnie dla fanów. Ta książka nie powstała po to, żeby dać nam, wiecie, coś nowego, coś świeżego, jakąś nową historię. Ja wiem doskonale, że ta książka nie powstała po to, żeby dać nam, wiecie, coś nowego, coś świeżego, jakoś w jakiś sposób nas zaskoczyć, ale po to, żeby dać właśnie trochę więcej czasu Lily i Atlasowi, żeby dać ich trochę więcej właśnie fanom Colleen Hoover. I ja to absolutnie rozumiem, ale mimo wszystko, sięgając po tę książkę, liczyłam chociaż odrobinę na przynajmniej coś tak dobrego jak It Ends With Us. No i niestety tego nie dostałam, słuchajcie. Ja kiedy czytałam tę książkę, to nie byłam w stanie do końca się w nią zaangażować. E, troszeczkę już, wiecie, opadło to napięcie, które było w pierwszym tomie. Ja już nie traktowałam do końca tych takich problemów, które występują w tej historii, e, jako takiego, wiecie, realnego zagrożenia, realnego problemu, bo po prostu to wszystko już zostało, e, że tak powiem, wyjaśnione w pierwszym tomie, przynajmniej dla mnie. I po prostu ten drugi tom był trochę takim naciąganym na siłę, trochę takim odgrzewanym kotletem, jak to powiedziałam w podsumowaniu miesiąca któryś raz, kiedy czytałam tę książkę. No i niestety ja się z nią wyminęłam. Uważam, że po prostu jeżeli podobało Wam się It Ends With Us, to niekoniecznie It Starts With Us się Wam spodoba, chyba że naprawdę jesteście fanami Colleen Hoover i przyjmujecie wszystko, co, co ta autorka napisze. No ja niestety z tą książką się nie polubiłam i była ona jednym z moich większych rozczarowań tego roku. Kolejna książka niestety zaboli Antka. Antek, bardzo Ci przepraszam, dlatego że kiedy pytałam Antka, od jakich książek najlepiej zacząć czytać Agatę Christie, no to Antek polecił mi Dom Zbrodni, który jest w ogóle lekturą pięć na pięć gwiazdek i bardzo mi się podobała.
Tak, słuchajcie, Rendezvous ze śmiercią e, niestety było jedną z takich książek, które ja dosłownie ledwo pamiętam, bo nie byłam w stanie skupić na niej uwagi, mój umysł cały czas odlatywał w jakieś inne rejony. Nie było to spowodowane, wiecie, tym, że ja miałam, wiecie, nad czym rozmyślać, bo czytałam w tym czasie wiele innych książek, które bardzo mocno mnie zaangażowały. Rendezvous ze śmiercią tak naprawdę no, opowiada o kolejnej sprawie Herkulesa Poirot z pewną rodziną. Tam jest właśnie motyw takiej rodziny, że tam ktoś w rodzinie kogoś zamordował. No i tak jak widzicie, ja nawet nie pamiętam, gdzie to się odbyło, nie pamiętam imion tych bohaterów, pamiętam tylko końcówkę, która mi się straszliwie wlokła, dlatego że miałam wrażenie, że pierwsza połowa to jest jakby taka zwykła akcja, coś tam się dzieje, w połowie dochodzi do morderstwa i przez kolejną połowę Herkules Poirot e, mówi nam, jaki to on jest niesamowity, jak on krok po kroku doszedł do tego, co się wydarzyło. E, kończąc po prostu na tym, że Herkules Poirot jest e, niewyobrażalnie irytującym bohaterem w moich oczach i e, niestety nie pasuje mi on e, w tej książce, bo robi po prostu, wiecie, z igły widły, zamiast od razu powiedzieć, co się wydarzyło, to on po prostu przez bardzo, bardzo długi czas rozciąga e, wytłumaczenie, wytłumaczenie tej sprawy, dlatego no niestety my się nie polubiliśmy. Tutaj myślę, że wielu zaskoczeń nie będzie, dlatego że bardzo dużo osób krytykowało tę książkę. Ja niestety nie czytałam innych książek tej autorki, więc nie mam porównania, ale z tego co wiem, w tym roku wychodzi jedna jej książka i mam w planach ją przeczytać, bo była wysoko, wiecie, oceniana. No i mam jeszcze jedną jej książkę na półce, której nie czytałam, ale ona również miała raczej pozytywny odzew. A książka, o której mowa, która mi się niestety nie podobała, to Beach Read. Beach Read to jest moim zdaniem bardzo toksyczna książka, bardzo szkodliwa książka, dlatego że jeszcze kiedy ktoś mówił, że w tej książce jest bardzo dużo alkoholu i że alkohol to jest praktycznie rzecz biorąc taki trzeci bohater główny, to miałam tak, okej, pewnie nie zwrócę na to uwagi, bo ja bardzo często, jeżeli jestem zaangażowana w historię, to, to po prostu na to nie patrzę. Ale ten alkohol jest po prostu nagminny. On pojawia się w praktycznie rzecz biorąc każdej scenie, bo jeżeli nasi bohaterowie nie piją w domu, no to piją na jakimś spotkaniu klubu książki, jeżeli nie tam, to idą do baru, jeżeli nie w barze, to w jakiejś knajpie. Więc strasznie, ale to strasznie mi to ciążyło i strasznie mnie to wyprowadzało z równowagi, bo praktycznie można powiedzieć, że przez całą książkę nasi bohaterowie mieli zaburzoną percepcję myślową, dlatego że byli cały czas na procentach, cały czas mieli promile alkoholu we krwi. Więc tak naprawdę ta książka moim zdaniem jest troszeczkę absurdalna. Sama historia to jest taki romans oparty na tym, że dziewczyna, która pisze romanse, ma taki, że tak powiem, zastój twórczy, no i postanawia napisać coś innego pod wpływem faceta, który mieszka w domku obok i on pisze właśnie taką, wiecie, wyższą literaturę, więc oni po prostu wymieniają się gatunkami.
Z samego pisania tamtych książek, które interesowały mnie najbardziej, jest bardzo niewiele, więc raczej nie, za, nie zaopatruję się nawet w tą książkę, bo ja słuchałam jej w formie audiobooka. Nie siadła mi ona niestety. Ale nie zmienia to faktu, że ja oczywiście dam więcej szans Emily Henry, bo z tego co wiem, inne jej książki dużo lepiej wypadają w porównaniu do Beach Read. Następnie pierwszy tom serii, Tuż Księgi Skór, słuchajcie. Jak ja przeczytałam opis tej książki o tym, że ludzie przez całe swoje życie tatuują sobie różne ważne wydarzenia na swoim ciele, aby zapisać swoją historię i aby potem, wiecie, kiedy już umrą, zostać oskurowanymi i żeby z ich skóry powstała taka właśnie księga wspomnień dla e, następnych pokoleń. No to słuchajcie, stwierdziłam, wow, super koncept. I nie będzie to spoiler, jeżeli powiem, że na samym początku książki ojciec naszej głównej bohaterki umiera, bo to jest jakby nawet w opisie. E, I ja miałam bardzo dużą nadzieję, że ta książka troszeczkę inaczej się potoczy, że ona zacznie się trochę od innego momentu, dlatego że tam jest taki pewien motyw, jakim jest ceremonia ważenia duszy. To jest w ogóle bardzo dziwne, że ja to pamiętam. Ceremonia ważenia duszy, czyli po prostu waży się właśnie tą księgę skór chyba z piórem i jeżeli ktoś był dobrym człowiekiem za życia, no to po prostu nie zostanie on spalony, tylko zostanie on zapamiętany, nie zostanie on wymazany z pamięci innych ludzi. No i nie ukrywam, że ja miałam nadzieję, że to wydarzy się na samym początku książki, bo o tym się bardzo dużo mówiło. Okazuje się, że to dzieje się dosłownie na ostatnich stronach książki i w międzyczasie mamy taką trochę, wiecie, zapchaj dziurę. Ja lubię, kiedy mi autor przedstawia świat, który stworzył za pomocą różnych wydarzeń i że ja dowiaduję się po prostu w trakcie, jak ten świat funkcjonuje. Tutaj można powiedzieć, że przez cały pierwszy tom dzieją się takie małe rzeczy, które mają za zadanie opowiedzieć nam po prostu ogrom świata i ogólnie całą historię tego, jak do tego doszło, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. E, niestety to nie jest mój typ literatury, mimo że końcówka była naprawdę dobra i uważam, że ona była trochę takim otwartym zakończeniem i moim zdaniem mogłoby się to zakończyć na pierwszym tomie, ale wtedy sprawiłoby to, że ta książka byłaby niesamowicie nudna, więc e, nie zamierzam czytać kolejnych tomów, chyba że naprawdę coś podzieje się w moim życiu, że będę chciała poznać dalszą historię naszej głównej bohaterki. Kolejna książka będzie również kontrowersyjna, dlatego że również ta autorka ma u nas w Polsce wydane trzy swoje książki i ta, która mi podobała się osobiście najmniej, jest uważana za tą najlepszą. Mowa tutaj o tej drugiej, Therese, Therese Bowman.
Czyli słuchajcie, autorki, która napisała również Utonęła oraz O Zmierzchu i właśnie ta druga mówi się, że jest tą najlepszą książką i niestety ja troszeczkę wychodzę z tej, z tego schematu, dlatego że koncepcja książek tej autorki polega na tym, że mamy do czynienia z bohaterkami, które moralnie postępują w bardzo wątpliwy sposób, które nie są bohaterkami do polubienia i które popełniają bardzo dużo błędów, w dużej części naprawdę zachowują się po prostu karygodnie, ale na tym polega jakby kreacja. I tak jak w Utonęła, mimo że ta bohaterka była taka sobie, to gdzieś tam całe to tło historii bardzo mnie wciągnęło, bardzo mnie zaintrygowało i to sprawiło, że ja tą książkę chciałam czytać. W O Zmierzchu, mimo tego, że cała ta otoczka mało mnie interesowała, to to, jak zepsuta była nasza główna bohaterka, było bardzo dobrze uargumentowane i ja dzięki temu uwierzyłam w to, że ona jest taka z pewnych powodów, dlatego że różne rzeczy wydarzyły się w jej życiu i to sprawiło, że ja uważam, że to jest bardzo dobrze wykreowana bohaterka. Z drugiej strony w tej drugiej mam właśnie ten problem, że ta bohaterka była po prostu... Nasza główna bohaterka jest po prostu straszną hipokrytką, zachowuje się po prostu w sposób taki, a nie inny z niewytłumaczalnych dla mnie powodów. Ona po prostu taka jest i niestety to do mnie nie przemawia. I tak samo cała ta otoczka mnie nie interesowała i to po prostu sprawiło, że ta książka e, absolutnie wywarła na mnie jakiś taki negatywny wpływ i kiedy wszyscy mówili, że to jest najlepsza książka Therese Bowman, e, to gdzieś tam, kiedy ją skończyłam, wyszłam z niej taka trochę rozczarowana, ale z tego co wiem, wychodzi, będzie wychodziła czwarta książka tej autorki u nas, czyli chyba Andromeda, i na nią nastawiam się pozytywnie, bo jakby bardzo szanuję twórczość tej autorki. Kolejna książka to książka, o której wspominałam Wam w rankingu najlepszych książek tego roku przy okazji Grobowej Ciszy Żałobnego Zgiełku, dlatego że Grobowa Cisza była jedną z najlepszych książek tego roku, a Podziemie Pamięci było jedną z najgorszych książek tego roku. I mówię to naprawdę z ciężkim sercem, dlatego że Yoko Ogawa jest autorką, którą ja po prostu biorę w ciemno i jak przeczytałam opis tej książki, to stwierdziłam, jejku, to jest coś dla mnie. Mi się tak strasznie podoba ten koncept, że po prostu e, ciężko mi jest uwierzyć w to, że to może być słabo napisane. I to nie jest słabo napisana książka. To jest książka, która po prostu e, im dalej w las, e, troszeczkę mniej mi się podobała, bo koncept tej książki polega na tym, że nasza główna bohaterka żyje w świecie, na takiej wyspie, z której znikają różne przedmioty i co za tym idzie, znikają one ze świata i znikają one z umysłu innych ludzi. Oni nie wiedzą, co się dzieje poza tą wyspą, no i nie wiedzą tak naprawdę, jakie przedmioty znikają, dlatego że najzwyczajniej w świecie o nich nie pamiętają. I sam koncept jest naprawdę bardzo ciekawy.
Wiecie, relacja naszej głównej bohaterki z takim starszym panem, no była świetna i moim zdaniem gdybyśmy na tym opierali tą książkę i poszli bardziej w stronę ukochanego równania profesora i właśnie tych relacji, tego jak tracimy różne rzeczy, ewentualnie w stronę, a gdyby tak ze świata zniknęły koty, czyli po prostu znowu koncepcja usuwania różnych rzeczy ze wszechświata, to myślę, że ta książka miałaby dużo większą szansę, żeby mi się spodobać, zwłaszcza że końcówka i niestety wątek, nazwijmy to, no nie wiem, czy to jest wątek romantyczny, wątek po prostu pewnego mężczyzny, absolutnie mi się nie podobał, rozwiązanie akcji kompletnie mi się nie podobało. Z tego, co Kamila mi mówiła, to ta książka była inspirowana dziennikami Anny Frank, ale nie zmienia to faktu, że niestety, ale ma ona pewne wady, które mi bardzo, bardzo mocno ciążą w porównaniu do innych książek tej autorki. Więc niestety ta książka mi się nie podobała, ale wiem, że nie jestem jedyną osobą, która e, takie właśnie ma o niej zdanie. I teraz trzy książki, o których część z Was mogła nie słyszeć. E, One albo wywarły na mnie bardzo negatywny wpływ, negatywne wrażenie, albo po prostu mi się najzwyczajniej w świecie nie podobały i wypadły mi z głowy. Dlatego, że na samym początku roku czytałam Początki z serii skandynawskiej i to była moja pierwsza książka z serii skandynawskiej i niestety ja zrobiłam troszeczkę ten błąd, dlatego że równo z tą książką czytałam też inną książkę, w której był właśnie motyw pary, tylko że tamta książka była takim trochę akcyjnym romansem, to była Inna kobieta chyba? Nie, tak, Inna kobieta. Erika Jeroma Dickeya chyba. I tak, początki... To jest bardzo ciężkie do wytłumaczenia. Tam ogólnie koncept opiera się na bohaterze i na jego rodzinie. Tam dzieją się bardzo różne rzeczy, jakieś takie negatywne rzeczy. On wspomina, że tak powiem, cofa się właśnie do tych początków tego, jak on poznawał się ze swoją żoną, jak jego dziecko było małe. Ale jakoś tak cała ta koncepcja i to, w jaki sposób ta akcja jest poprowadzona, gdzieś tam wyrywały mnie z takiego skupienia. Ta książka naprawdę nie pozwalała mi się skupić, co sprawia też, że ja ją trochę negatywnie odebrałam, ale może to być też spowodowane właśnie tym, że po pierwsze czytałam w międzyczasie inną książkę o podobnym motywie i to, że to była moja pierwsza książka z serii skandynawskiej i może po prostu było na nią za wcześnie, bo wiem, że bardzo dużo osób lubi tę książkę. Dalej mamy Czarne skrzydła czasu Diane Setterfield i to jest moja pierwsza książka tej autorki, na pewno nie ostatnia, no bo oczywiście wiemy, jakie książki pisze Diane Setterfield i są one naprawdę bardzo, bardzo cenione przez innych ludzi. Niestety Czarne skrzydła czasu, mimo że miały bardzo fajny koncept, bo to jest literatura piękna, naprawdę gdyby one były napisane troszeczkę inaczej, to myślę, że ta książka byłaby w stanie naprawdę mi się spodobać, bo teraz jak o niej myślę, to mam z nią naprawdę bardzo dużo takich pozytywnych skojarzeń, ale to są tylko fragmenty, bo całościowo e, ona wypada dosyć średnio. I mam wrażenie, że dużo osób ma o niej takie zdanie właśnie, że ona mimo wszystko jest e, rozczarowaniem niestety. I ostatnia książka, o której będę tutaj mówić, e, jest to chyba książka, którą ja traktuję najbardziej negatywnie z tych wszystkich, o których teraz powiedziałam, dlatego że tak jak te książki, o których mówiłam teraz, są po prostu rozczarowaniami i one względem na przykład innych książek danych autorów mi się nie podobały, albo po prostu subiektywnie, moim zdaniem, były kiepskie. Tak, słuchajcie, Nie rdzewieje Gochy Pawlak wywołało we mnie taki ogrom frustracji, e, zwłaszcza po tym, jak ta książka była mi przedstawiana. Dlatego, że to z założenia jest książka, która z założenia ma opowiadać o życiu kobiet em, homoseksualnych w Polsce. I jakby no, zamysł jest bardzo dobry, dlatego że doskonale wiemy, jak takie osoby naprawdę miejscami mają utrudnione zadanie. I jakby gdyby to było napisane trochę jak reportaż, trochę jak fabularyzowany reportaż i traktowałoby to po prostu o mm, takim, wiecie, o takim świecie, w którym te osoby naprawdę mają trudno i żeby opowiedzieć o tym, jak to wygląda z ich perspektywy, że im jest na przykład trudniej spotkać kogoś, im jest trudniej nawiązać y, jakieś związki, zwłaszcza w takim kraju jak nasz. Niestety, słuchajcie, ja ym, przez tą książkę czułam się najzwyczajniej w świecie zaatakowana, <laughs> dlatego że mamy tam zarówno historię głównej bohaterki, która z Warszawy, do której się przeprowadziła, wraca do rodzinnego Sosnowca i tam spotyka ludzi ze swoich dawnych młodzieńczych lat i dowiaduje się, jak ich losy się potoczyły i tak dalej. Mamy tutaj również wypowiedzi różnych kobiet. I niestety po pierwsze, te wypowiedzi są bardzo źle zredagowane, dlatego że kiedy się to czyta, to brzmi to trochę, jakby ktoś nagrał te kobiety na dyktafon i absolutnie tego nie przeredagował, więc to wygląda po prostu jak taka e, mówiona, nieprzycinana w żaden sposób, e, taka wiecie, luźna wypowiedź, taka, którą ja teraz uskuteczniam, ale w trochę taki, wiecie, bardzo, bardzo potoczny sposób, taki bardzo potoczny sposób. E, więc to mi się po pierwsze nie podobało. Po drugie, e, tak jak mówię, ja chciałam zobaczyć, jak te kobiety radzą sobie z tym, że żyją w takim kraju, w jakim żyją, mając taką orientację, jaką mają. I nie dostałam tego, dlatego że w większości to były po prostu frustracje kobiet wyrzucone na innych ludzi. Ja do tej pory pamiętam fragment, w którym jakaś kobieta powiedziała, że okej, słuchajcie, specjalnie wzięłam komputer i odpaliłam moją recenzję tej książki. E, mam tutaj cytat, który wrzuciłam właśnie do recenzji, który mnie bardzo mocno striggerował. Jak widzę selfie w lustrze zrobione z iPhone'em, zdjęcie wy z drogim aucie lub górę mięśni, to dostaję raka. To wszystko nie zastąpi wam osobowości, której być może w ogóle nie macie. Dlaczego? Ja się pytam, dlaczego ktoś wrzucił to do książki i dlaczego ktoś pozwolił, żeby taki po prostu jad i nienawiść zostały wypuszczone w eter. Bo ja rozumiem błędy. Jakby ja rozumiem po prostu, wiecie, nie wiem, kto, ktoś o tym zapomniał, ktoś tego nie przemyślał, ale słuchajcie, takie słowa nigdy w życiu nie powinny, wiecie, zostać wypowiedziane do drugiej osoby i wiecie, szufladkowanie osoby tylko dlatego, że robi sobie, wiecie, zdjęcie z iPhone'em w drogim samochodzie, nie oznacza od razu, że ta osoba jest gorsza. I wiecie, ja rozumiem, bycie w mniejszości, bycie w gorszej sytuacji, ale jeżeli jesteś w gorszej sytuacji, to opowiedz swoją historię, a nie szufladkuj ludzi, którzy w twoich oczach są uprzywilejowani, bo to jest po prostu chamstwo i naprawdę ta książka mnie frustruje, jak o niej myślę i cieszę się, że nastąpił taki film, w którym mogę Wam o niej powiedzieć, bo naprawdę ja hejtuję tę książkę. Tak samo, e, historia, która jakby mm, jest taką główną bazą, oprócz tych wypowiedzi innych ludzi, e, historia głównej bohaterki, która wraca do Sosnowca i spotyka się ze swoją byłą dziewczyną. E, i widzi, że ta dziewczyna jest ubrana w jakiś konkretny sposób i od razu szufladkuje ją, że ona by się nigdy tak nie ubrała. Ona wygląda, jakby była hetero. O co tu chodzi? I wiecie, tak samo szufladkowanie jej ze względu na wygląd i dodatkowo, kiedy ona dowiaduje się, że ona związała się z facetem, to jest jak, ale jak to? Przecież, przecież ty byłaś z kobietą, przecież, ale jak to? Przecież ty, ty nie możesz mieć narzeczonego, skoro byłaś ze mną. I wiecie, ta książka jest po prostu okropna. Jakby naprawdę chciałam, żeby ktoś podzielił się ze mną swoją historią, a zostałam po prostu przerzuta, wypluta i jeszcze na dodatek opluta jadem. Dosłownie, ja czuję jad wypływający z tej książki e, i nie polecam Wam jej czytać. To jest ta książka, której naprawdę nie znoszę i tak jak jeszcze te, o których mówiłam wcześniej, mogą Wam się spodobać, tak ta jest absolutnie fatalna i nie polecam Wam jej czytać. Widzicie, już się odpaliłam, bo po prostu się zdenerwowałam. Może mało pozytywnym akcentem, ale chciałabym w ten sposób zakończyć ten film. Mam nadzieję, że moja negatywna energia z końca filmu się Wam nie udzieliła. Ja Wam życzę, słuchajcie, wszystkiego dobrego w nowym roku. Widzimy się w kolejnych filmach, w kolejnych projektach w nowym roku. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście, za to, że mnie obserwujecie. No i zapraszam Was do kolejnych filmów. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Pa!